Cześć, siemanko, to ja Kacper, właśnie dziś pobrałem Brawl Maker, czyli że tworzenie mapek, tak mi wyszło Bounty. Do was zaraz wracamy, jak będzie to wyglądało w grze. I właśnie jak pobierzecie Brawl Maker, to musicie wejść w tych link i pobrać Real Brawl, ale Maker, a jak macie normalne, to macie problem, będziecie musieli je usunąć. I właśnie to jest taka mapka moja, ja mam ich dużo, tylko trzeba je wczytywać, jak się chce zagrać. Nie mam nic skinów, ale jest fajna.
Hashtag no filter.
Moim zdaniem na tą mapkę Bounty fajną postacią może być Emz. I wypróbujmy tą Emz. Może nie fajna, może nie. I no fajnie ta mapka wygląda moim zdaniem.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hashtag, widzicie? Fajne. Tak, no, wszystko zniszczyliście. Mam ciężką pracę.
Gotta get rid of that smell.
Głupie boty. Wszystko zniszczyły. Nie, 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 nie. Widzicie?
I'm so overpowered about this.
Dobra, oj, narobiło się. Dużo się narobiło na mojej mapce. Dosłownie na my map. Mojej mapce, dosłownie. Dosłownie to jest moja mapka.
Gotta get rid of that smell.
I tutaj nie ma takiego czegoś. To jest mapka Supercella czy coś. Tworzyłem tak mapkę, jak Supercell tworzył. Na razie przegrywamy. Jakie trollowanko. Tikanko, trollowanko. O Boże. A tylko do mnie podejdź, Frank.
Time for a detox.
Widzicie, ja tą mapkę obczaiłem tylko pod siebie, a nie pod tych słabych botów.
I'm so overpowered about this.
Ja jeszcze podbiję, no patrz, jak oni podają. O! No właśnie tak myślałem. O nie, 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 nie.
So overpowered about this.
Patrzcie. Sorry, że duża kamerka, ale mam problem, żeby ją pomniejszyć.
Gotta get rid of that smell.
Serio. Tutaj były jeszcze takie, tu moja mapka jest coraz ładniejsza, to gdyby nie trafię takiego Franka, Tika, Jessie, które mogą, znaczy Jessie akurat mojej mapki nie mogła zniszczyć, ale macie El Primo i to takie osoby właśnie tą mapkę niszczą.
So overpowered about this.
O, 55! Widzicie, jaka ta mapka jest dobra? Jest!
59 do 55. Ładne zwycięstwo. Ja tworzę następną mapkę i do was zaraz wracam. Po prostu tylko wam pokażę chwilkę tą mapkę sobie zapiszę aż 55. Tutaj można sobie wybrać nawet powierzchnię, jak widzicie. To ja tworzę nową mapkę i was nie zanudzam i zaraz do was wracam. Trochę zaszalałem na Siege'u. A zaraz będzie showdown. Czekajcie, jeszcze żeby nie było nudno, to jest... I czekajcie, szybka woda, i cyk, cyk, cyk. Cyk, czekajcie i... A żeby nie było nudno, tak będzie dobrze, ja dochodzę i zaraz do was wracam. Już mnie właśnie władowywuje. Idealnie zatrzymam, jak było 4 minuty. Jak coś, tylko wam mówię. Widzicie? Oblężenie tak wygląda w Brawl Stars. I mnie ciekawi, czy te maszyny polecą do góry, czy nie polecą. Ale na tą mapkę chętnie, ale to chętnie wezmę. Kogo ja miałem wziąć na tą mapkę?
Sleeping with the fishes.
Pierwszy raz tu gram krukiem, jak coś. Użyj gadżetów. I tak mam słaby gadżet na kruku, więc po co mi ten gadżet, ale o. No nie, to nie działa. Myślałem, że to się to...
Mess with my crew.
Jest! Jest! To zadziałało, to działa, to działa, to działa. Nasze sejfy są w górze. A. To działa, nasze sejfy się wybiły do góry.
Let's settle this beef.
Wy to widzieliście, nasz sejf był tu, a teraz jest tu. Ha. I lepsze mam teraz boty. Serio? Jak my tam mamy się dostać? Ej, nie. Mam lepszy plan.
Bullet storm.
To będzie fajne. Widzicie? Cyk. Cyk.
Brawn and beauty.
No nie, idealnie jak zmieniłem mapę. Stop. Musi być dobra. O. Tak?
Tak.
Too pretty for pain.
I nasze musi być tu. Tak, to jest dobrą mapę mamy. Właśnie o to mi chodzi, że stąd będę brał ich. Jak się naładuję ulta, to będzie mi dobrze szło. Bo stąd to z ulta mogę ich ładnie brać. Nie! Stąd jest pech chociaż trafić. Dziwnego.
Watch out, here I come.
Mamy jak coś dwie śrubki. O, śrubka, o, mam już bota. Tylko nie wiem, jak ten bot ma nam w tym pomóc. Ej. Jak ten bot ma nam pomóc? Jak się zgliczował.
Brawn and
W sumie to zniszczę, jak będzie ich parę. Patrzcie teraz. Like job. Serio?
Brawn and beauty.
Na strzała padłem. Czekajcie, o ile... No nie. No ej! Czemu to jest takie zgliczowane? Tutaj my to wygramy chyba dzięki mnie. No jak my... O, like job, like... No nie, Star Power mi się nie zmienił. Jak coś tam zapraszam na mojego TikToka, bo już tam powiedziałem, że mam YouTube'a i dziś tam zamrażanie śmietanki.
Watch out, here I come.
Bo przegłosowaliście. Ojojojojojoj. Chyba dzięki mnie to wygramy.
Too pretty for pain.
Aha, nie no, chyba pomogę nam. Czy pomogę wam, rywale. I zaraz zagramy ostatniego showdowna, którą mapę zaraz stworzę. Muszę tego ulta zmarnować.
This is too
Co? Myślałem, że to zniszczę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, proszę 4, 3, 2, 1. A, zaraz wracam z showdownem. Moja mapka się tak prezentuje, więc ja do was zaraz wracam. Ładuje mnie do Rival, do Rebrawlu i oczywiście wiecie, kim zagram? Leonem. Żartuję. Zagram moją ulubioną postacią.
Nie zagram moją ulubioną postacią, bo już nią grałem dziś. Nie wiem co zagrać. Ja wiem, kto to on, że Leon, tylko tak sobie powiedziałem, bo lubię. Stop. To jest mój klan w Real Brawl. Nazwa pyk. A. Nie no, w prawdziwym Brawl Stars jest mój klan. Znajdziecie I Empire bodajże. No nie widzicie, jakie mam pecha. Zespawniłem się tu, gdzie nie chciałem. Dużo więcej skrzynek zrobiłem, ale niestety Supercell robi tak, że jest niestety jakiś limit w Brawl Stars Power Cubesów. To jest 7 osób, szybko się powybijało. To były takie eliminatory, gdzie było parę osób obok siebie. Bo to robiłem specjalnie, żeby się szybciej powybijali. I już nie powinni tak się wybijać, tylko normalnie. Kurde, oni się klepią, ja sobie Power Cubesy zbieram. Dynamike. Nie ma go? Ale naprawdę, no. Mini Mike, poczekaj jeszcze chwilę. Jeszcze jednego Power Cubesa zgarnę i teraz zgarnę ciebie. Like job, like job. Ho, botem go zabiłem. I patrzcie teraz. Fuck. Stop, zostań! Patrzcie, chłopak nie wiem, co się dzieje. Jest pogubiony w dużym stresie. Ja go porobię, patrzcie. Nabiję tylko szybko ulta. Nie ma ulta jeszcze. Musi być ult, w sumie wy to widzicie. No patrzcie, to jest back.
Don't make me get
Ja się boję, że go zabiję. Nie chcę go zabijać. Ja chcę go pobijać, a nie zabijać. Ale zwycięstwo mu tak łatwo nie. O, jest.
sneaky time.
Sneak nie znalazł. Właśnie tak się z nim chciałem pobawić, ale żeby go od pleców wziąć z ulta, minibaga. To ja wam dziękuję za oglądanie, cześć.